Siemano widzowie, gramy w Brawl Stars. No i gramy kiciorem, kiciorem, kiciorem. Dzisiaj już był odcinek, kiedy wbijam kita, ale znowu. Soluwa, soluwa. Dobra. Shelly Sigma tutaj jest, Quadbusters. Biorę Cuba oczywiście. Fajnie, że Kit tak szybko te robią mu się te. Nie, nie, nie. Dobra. Tutaj nikogo nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, więc rozwalam skrzynię. Moje. Dobra. Teraz tam jest Fra... Nara. Aha, dobra. Nie wnikam. Kolejna runda. Po prostu nie wnikam, co tam się stało. Napiszcie w ogóle, jak dobrze gram kitem. Napiszcie. I są trzy te. Słabo, średnio, dobrze. Jest, są takie. I teraz patrzcie na to. Nie. Skąd wiedział, że ja karton wziąłem? To ja mam zero cubów. Nie. Tutaj może ktoś jest. Nie. Dobra. Proszę, nikogo nie ma? Nie ma. Czyli są skrzynie. Nie! O! No kurde, już myślałem, że mi da się. Że mi się uda, znaczy się. Ale Shelly Sigma zrobiła pół, pół, pół i potem jeszcze Buster dobił mnie.
Nie denerwujcie Kita, bo zaraz Kit was denerwuje. No i koniec ze mną. No mówiłem, koniec ze mną. dwanaście pucharków straciłem w dwie rundy. Nie fajnie, nie fajnie. No powiem, że nie fajnie. Tam jest Tara. Dobra. Teraz zróbmy... Nie wiem, czy ja tego Leona. Nie, nie chcę na Leona. Tu jest Tara, ma pięć? To miałem... O, wiadomo, że mnie... Po... Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ja walę. Tu jest Leon. Dobra, schowam się tu, poczekam na pulta. Ulta, pulta. Tutaj pewnie ktoś jest. I za tu zaatakuje biednego kiciorza, kiciorza. Dobra. Łeb. Dobra. Nie, e, e, e. Nie, e, e, e. Zaraz będę musiał chyba iść do tych krzaków. I ta spana to. Ta, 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 ta. Ra, ra, ra. Nie, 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 nie. Dobra. Nie ma Tary i teraz tego Surge'a. Dobra, ja mam taki pomysł. By polecieć tu. U, u, u. Dawaj, jest! <laughs> Jak to wygrałem. Nadganiamy! Są trzy skrzynki. Lecę po nie. Idź stąd. Dyna smrodzie. Nie! Nie. Dobra, ja do, ja do Spike'a nie idę. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. O Jezu.
Napiszcie też w komentarzach, yy, jaki uważacie, że jest najładniejszy Rico. Czy klejnotkowy, czy błyskotkowy, czy gemusiowy. Bo ja uważam, że błysk, błyskotkowy. Jaki jest najładniejszy. Teraz tutaj pum. Trzeba było sprawdzić. Spice. Nie, ja stąd idę. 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 Papa. Zobaczymy się następnym razem. Idź stąd. A jakbym wziął teraz karton i podszedł do tego Rico. Nara. Rico nie ma. Jak ten Spike ma już osiem cubów. Zwalam. Jeszcze nie chcę iść. Shelly Sigma, no i mnie załatwiła. Shelly Sigma, Shelly Sigma. Wchodzę na konto, a tam pucharki. Lecę na solo, powygrywacie. Oczywiście Shelly Sigmą, Shelly Sigmą, Shelly Sigmą, Shelly, Shelly, Shelly Sigmą. Widzę Edgara, wywalam go z mapy. Ult pięknie działa, no i giereczka wygrana. Na odcinku pioseneczka zaśpiewana. Tu, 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 tu. Teraz tu jest Serge. Nara. Nara, tylko taka, taki kitek załatwił pana. Nara. I teraz pana to. Biorę karton. Lecę na pana Mortisa. Kurde. Panie Mortisie! Panie Mortisie! Dobra, zostawię cię w spokoju.
Coś tu jest. Dobra, nie ryzykuję. Dobra, lecę jednak. Nara. I teraz uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Tu gdzieś chyba była Shelly, Shelly. Shelly Sigma, nara, nara, stu. O, no mówiłem. Nie ma, nie ma Shelly. Jest? Jest, kurde. Ale dobra, trzecie miejsce. Dobra. Pyk. No kurde, rzadki. Idź stąd. Idź stąd. I teraz pana to. Dy, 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 dy. <laughs> Czy tutaj jest pan? Dobra. Gdzie są jeszcze skrzynki z power cube'ami? Dobra, ja pójdę tą stroną, no bo boję się, że zaraz mi wyskoczy jakiś Colt albo jakaś Max na przykład. Mm. Mogę tam skoczyć. Nieźle. No właśnie, nieźle. Nie jest. Mówiłem, że nie jest. Dobra, czwarte miejsce to jest spoko. Bum! Dobra, wchodzę tu. Nie! Dobra, no i ginę. Nie chciałem w ogóle skoczyć na tego bula. Dobra. Dwa power cube za free.
Kit versus Edgejus. Nie, ja nie skoczę na Edgeusa. Przecież to jest taki gej. Nic się nie stanie, kiedy tu skoczę. O kurde, o kurde, nie. Dobra, piąte może być. I dlaczego ja w ogóle wskoczyłem na Shelly? Przez przypadek. No bo ja chciałem w ogóle, bo ja myślałem, że ten Griff jeszcze nie będzie pokonany. Ja, ja wywaliłem ulta i byłem w Shelly Sigma. Dobra. Ja po tej rundce chyba kończę, widzowie. Ale jutro będzie odcinek. Nawet nie wiem ile. Może shortsy. Więc się dogadamy. Cztery. Okej. No i lecimy po wygraną, po wygraną. A na to. Dobra. Gej. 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 Pa widzowie. Albo jeszcze odbiorę. No i pozdro, nara, siemandero, nara.